Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Agni Ajurweda. Ja mam na imię Maria.
Cześć, Michał.
Zajmujemy się ajurwedą od 2013 roku i wspólnie prowadzimy firmę Agni Ajurweda. Naszą misją jest to, żeby ajurweda była zrozumiała i dostępna. I dzisiaj kontynuujemy temat, czym jest ajurweda. Może słuchasz naszego podcastu czy innych naszych nagrań w salonie, słucha też twój mąż, słucha twój syn i pytają, ale co to w ogóle jest ta ajurweda? Więc dla tych, którzy zaczynają swoją podróż, potrzebują trochę uporządkować, nagraliśmy nagranie, w którym dzielimy się podstawami ajurwedy i dziś kontynuujemy ten temat.
Najważniejszą jakby taką częścią, którą mówimy o ajurwedzie, to są te tak zwane trzy dosze. Co to znaczy słowo dosza? Znaczy osobowość, można tak powiedzieć, przenieść na taki polski język, albo taki charakter, albo charakterystyka. I w ajurwedzie wyróżniamy trzy. Vata, pitta i kapha. Żeby już nie wchodzić tak mocno w tą całą filozofię, to możemy powiedzieć, że vata to jest coś, co jest zmienne i ruchliwe, jak wiatr. Pitta to jest coś, co jest siłą i takim ciepłem, jak ogień. I kapha to jest coś, co jest powolne i stabilne, jak ziemia. I my mówimy o tych różnych żywiołach, już nie będziemy wchodzili, ile tam żywiołów jest, ale powiedzmy, że te trzy, wiatr, ogień i ziemia. I chcemy te dosze zobaczyć w ciele fizycznym przede wszystkim, bo ajurweda jest o ciele fizycznym, ale też możemy ją przenieść na sferę mentalną, na sferę dookoła nas, na nasze zwierzęta, na pogodę, na sytuację w kraju i tak dalej, ale głównie mówimy o ciałach fizycznych, więc mamy ciało bardziej taki wiatr, lekkie, ruchliwe, ogień, siłę, mocne, ciepłe i ciało stabilne, uziemione.
No i cudownie, uprościłeś to do trzech, ale fakty są takie, że tych głównych żywiołów jest 5. To czasem ludzi wprowadza w jakieś takie zdezorientowanie, bo z reguły słyszymy o czterech, prawda? 4 żywioły, a w ajurwedzie mówimy o 5. I tym piątym żywiołem, w ramach którego wszystko się rozgrywa, jest przestrzeń. Najmniej uchwytna, najmniej zdefiniowana, wszechogarniająca. A w ramach tej przestrzeni istnieje powietrze, czyli po prostu bardzo subtelna forma energii. Potem to powietrze przechodzi w ogień, czy już dzieje się coś takiego bardziej konkretnego, w wodę, a na końcu w ziemię. I to jest te 5 kluczowych żywiołów, które mają tendencję do tego, żeby łączyć się w pary i w tych parach nazywa się je doszami.
I cała zabawa z doszami jest taka, że my je w sobie mamy wszyscy, wszystkie trzy, czyli innymi słowy każdy z nas ma w sobie 5 kluczowych elementów, bo cały wszechświat, cały kosmos i cały mikrokosmos w postaci naszego ciała zbudowany jest z tych samych 5 podstawowych żywiołów. To, co nas różni, to proporcje. Niektórzy mają więcej przestrzeni i powietrza, tak jak Michał to opisywałeś, takie ciała właśnie lekkie, ruchliwe, ale ta lekkość objawia się też na przykład w mowie, na przykład w myśleniu, na przykład w lekkim śnie, na przykład w lekkości do wydawania pieniędzy. Są ludzie, którzy mają więcej elementu ognia w sobie, jest im ciepło, inni się okrywają, a tamci się <laughs> rozbierają, są temperamentni, bywa, że wybuchowi czy choleryczni, mają w sobie więcej pasji, są charyzmatyczni i są w końcu tacy ludzie, którzy są bardziej uziemieni, ugruntowani, przewidywalni, ale genialni, jeśli chodzi o takie zadania, które wymagają stałości, wytrwałości, cierpliwości. Tam, gdzie vata już 5 razy się znudzi i pobiegnie w drugą stronę, a pitta dostanie ataku złości, kapha spokojnie siedzi i przekłada <laughs> te papierki i wypisuje te rubryki w księgowości albo realizuje inne żmudne zadania.
I ktoś sobie pomyśli, że to jest zbyt skomplikowane, to wcale nie ułatwia życia. Właśnie o to chodzi, że to jak to szybko zrozumiemy, a jest to dość proste do zrozumienia, to nam bardzo ułatwia życie w każdej strefie. Bo jak popatrzymy teraz na świat, jaki mamy, dużo informacji, ktoś powie, a ja teraz stosuję taką dietę, a ja teraz stosuję taki sposób, nie wiem, ćwiczeń, a ja teraz robię, o tej godzinie śpię albo o tej godzinie chodzę. I teraz niektórzy mówią, na mnie to świetnie działa, a niektórzy mówią, a na mnie kompletnie to działa, na odwrót. Dlaczego? Ponieważ, tak jak mówi Ajurweda, my nie jesteśmy tacy sami. My jesteśmy bardzo różni. I ta różność właśnie to są te dosze. Im bardziej zrozumiemy i zrozumiemy, okej, ja mam tą watę w umyśle, ale w ciele mam tą bardziej pitę, a mój mąż ma znowu tak i tak. Co nam to daje? Że na przykład dla mnie wstawanie o tej godzinie będzie trudne, ale mi to dobrze zrobi, a dla mojego męża to jest proste wstawanie o tej godzinie. I wszyscy mówią, wstawaj to o nie wiem, 5 rano, bo to ci to dużo da. Jeden ma trudno, drugi ma łatwo. Dlaczego tak jest? Bo właśnie mamy te różne dosze. Jesteśmy tą unikalną kombinacją wszystkich trzech doszy. Marysia może mieć więcej, nie wiem, pity kafy, ja mogę mieć więcej waty pity i to nas lekko różni. Ale znajdujemy tą wspólną część. Tak samo często ludzie się pytają, no okej, ale jemy śniadanie, mój mąż jest taki, ja jestem taki, jak mam jeść śniadanie? I wszystko można skomponować. Mamy talerz, mamy jedno główne danie, ale możemy poprzez dodatki, które do niego dodajemy, u jednego zbalansować tą watę, u innego zbalansować tą pitę.
To wszystko da się połączyć, jeżeli to zrozumiemy. My z Marysią już od wielu lat stosujemy zasady ajurwedy w życiu codziennym, czy w jedzeniu, czy takim życiu. I nasze dzieci bardzo szybko, słuchając nas, jak my mówimy vata, pitta, kapha, to rozgrzewa, to wychładza, zrozumiały to pojęcia, obserwując i słuchając nas. I same wiedzą, że zimą jemy bardziej takie jedzenie, bo to pomaga im na ich watę, latem jedzą bardziej takie jedzenie, żeby ochłodzić ich pitę. I nasze dzieciaki nie studiowały ajurwedy, a wystarczy, że słuchają Marysi i mnie w życiu codziennym i obserwują, szybko to zrozumiały.
I obserwują.
Więc jak obserwujemy i słuchamy takich podcastów jak nasz albo naszego kanału, to szybko możemy w prosty sposób nauczyć się, jak się różni vata od pity od kaphy.
Nagrywaliśmy już takie nagrania, w których tłumaczymy od podstaw, czym jest ta vata, czym jest ta pitta, czym jest ta kapha, także też zachęcam Was do skorzystania i do posłuchania takich nagrań, które rozwijają temat dosz. Tutaj zwykle pojawia się takie pytanie, to kim ja jestem? Jakbyś tak szybko, Michał, mi mógł powiedzieć, jaką jestem unikalną doszą. Jedna z moich klientek powiedziała ostatnio, że diagnozy ajurwedyjskiej nie robi się na ławeczce w parku, popijając, <laughs> nie wiem, kawkę na wynos, bo wymaga to trochę większego skupienia. Można to robić samodzielnie. Mamy w naszej ofercie kurs, który nazywa się Trafna autodiagnoza krok po kroku. Jest to naprawdę dobrze przygotowany kurs, a i tak szanse na to, że trafnie się zdiagnozujesz, są tak na poziomie 60-70%, dlatego że każdy z nas ma pewne takie też mylne wyobrażenia na swój temat. Często się spotykam z tym, że kobiety mające na przykład piękne, grube, lśniące włosy mówią: wiesz, moje włosy nie są aż takie grube, fryzjer mówi, że są cienkie, mam ich dużo. Są takie wyobrażenia na temat wielkości oczu. Ktoś ma duże oczy, a uważa, że ma stosunkowo niewielkie albo ma jakieś inne kompleksy, co sprawia, że diagnoza cech fizycznych, a też taką diagnozę robimy, nie jest trafna. Potem jest jeszcze diagnoza funkcji ciała, czyli tego, jak się wypróżniasz, ile masz energii, jak trawisz, jakie masz dolegliwości.
Trawisz.
I tu z reguły ludzie mają bardziej takie prawidłowe i prawdziwe odpowiedzi, ale czasem też tak mówią, że trudno im znaleźć dominującą tendencję. Więc można zacząć od trafnej na tyle, na ile się da autodiagnozy, ale taką bardziej znaczącą, kluczową diagnozę stawia się w trakcie albo konsultacji ajurwedyjskiej z konsultantką, czy z konsultantem, albo w trakcie konsultacji z lekarzem. I zaczynasz się uczyć ajurwedy i być może tak jak u nas to będzie taka miłość, czy pasja, czy po prostu dyscyplina, którą będziesz poznawać latami, ale dobra wiadomość jest taka, że ajurweda się nie zmieni. Ona jest od tysięcy lat taka sama, więc wszystko, czego się nauczysz dzisiaj, będzie z tobą tak długo, jak zechcesz i tylko będą dochodzić nowe elementy, które sprawią, że jeszcze lepiej będziesz rozumieć to, co jest istotą ajurwedy. Więc tak, ten proces trochę trwa, To jest proste, ale wymaga czasu i też nigdy się nie zmieni, więc wszystko, czego się nauczysz, będzie ci służyć tak długo, jak będziesz chcieć z tego korzystać.
Czas, który spędzasz poznawając ajurwedę, daje ci dużo większą wiedzę. Pamiętam, my z Marysią uczyliśmy się ajurwedy tak na początek na własną rękę, potem chodziliśmy na różne warsztaty kulinarne, na różne wykłady, coraz więcej, coraz więcej. Już myśleliśmy, że naprawdę dużo wiemy. Potem pojechaliśmy do Indii, zapisaliśmy się do szkoły ajurwedy i w ciągu tygodnia dowiedzieliśmy się więcej niż przez chyba 2 lata czy 3 lata wcześniej edukacji. I potem już po skończeniu tej szkoły ajurwedy w Indiach wróciliśmy do Polski i z każdym kolejnym rokiem, który mijał, odkrywaliśmy większe, głębsze zrozumienie, większe poznanie dosz, większe zrozumienie, jak one funkcjonują, większe zrozumienie trawienia, większe zrozumienie tych wszystkich zależności. I to jest tak, myślę, że jak z każdą dziedziną. I jak pierwszy raz rozkręcisz swój samochód i zaczniesz tam majsterkować i się coś uda zrobić, jesteś z siebie zadowolony. A im częściej rozkręcasz każdy kolejny, tym stajesz się specjalistą od tego i możesz zacząć wtedy doradzać na temat, jak komuś pomóc samochodem. Bo za każdym razem pogłębiamy swoją wiedzę, poświęcamy temu czas, nasza wiedza rośnie na ten temat, przez to nam ułatwia jeszcze bardziej życie i ona staje się jeszcze łatwiejsza. Potem nawet my z Marysią czasami mówimy, że nie musimy o tym nawet myśleć, to jest naturalnie, coś się wydarza, a my no tak, no bo to jest tyle waty, to tak to działa. Na początku z Marysią, jak się uczyliśmy ajurwedy, to też chodziliśmy po ulicach i patrzyliśmy, vata, pitta, to jest tak, wszędzie to było, teraz to się uspokoiło, już tak nie robimy, jesteśmy bardziej normalni.
Chociaż przy ostatniej kampanii prezydenckiej mieliśmy swoje komentarze na temat <laughs> kandydatów, <laughs> ile mają tego elementu vata, pitta i kapha, bo jest to po prostu już samoiste narzędzie do obserwacji świata, do rozumienia świata, do tego, żeby tego świata nie brać na poważnie aż tak, ale też żeby lepiej go kategoryzować, bo on jest bardzo złożony.
Tak.
Jeszcze może jedną rzecz bym chciała dopowiedzieć, to tak brzmiało tutaj nieraz, że jest to medycyna oparta na obserwacji. Dlatego jeśli zaczynasz używać tego zmysłu obserwacji, doskonalisz sposób, w jaki patrzysz na siebie. Jesteś bardziej uważny, uważna na różne funkcje twojego ciała. Jak się czujesz, kiedy zjesz to, a jak się czujesz, kiedy śpisz tyle, a jak się czujesz, kiedy wieje wiatr. To jesteś w stanie tworzyć ciągi przyczynowo-skutkowe, które znajdują swoje uzasadnienie w ajurwedzie. I często klienci mówią, kurczę, od lat czułam, że faktycznie po jabłku jakaś taka jestem wzdęta, nadyma mi się brzuch, a jak sprawdzimy w ajurwedzie, ajurweda mówi, jabłko ma w sobie dużo elementów waty, jak go zjesz, szczególnie ze skórką, możesz czuć się taka właśnie nadmuchana jak balon, możesz mieć wzdęcie, możesz mieć gazy i klientki mówią, ha, wiedziałam, nie potrafiłam tego uzasadnić, ale znalazłam uzasadnienie w ajurwedzie. Ta sama właściwość ajurwedy, to, że jest medycyną opartą na obserwacji, sprawia, że dzieciaki, które mają po kilka lat, są w stanie ją chwycić, że tak powiem, zrozumieć, ucząc się po prostu, obserwując różne zależności. I to samo też sprawia, że my Polacy, że tak powiem, mamy stosunkowo taką dużą łatwość w rozumieniu ajurwedy, bo mamy jeszcze w naszej kulturze bardzo mocno zakorzenioną medycynę ludową. Większość ludzi pamięta, że babcia miała gdzieś tam miętę na bolący żołądek, albo jakieś imbirówki, nalewki, kiszonki, barszcze, że nie wiem, żurek biały z jajkiem i kiełbasą to jest coś, co jemy, jak jest zimno, bo to danie nas rozgrzewa, ale nie chcemy tego jeść, jak jest gorąco. Jak jest gorąco, sięgamy po chłodnik, po surowe warzywa. I Polacy jako naród ze swoją kulturą, ze swoją obyczajowością mają bardzo blisko jeszcze do medycyny ludowej, do medycyny babć, do medycyny dziadków, która jest obecna w naszym życiu po dziś dzień. My często jak jesteśmy gdzieś, nie wiem, na stacji benzynowej czy w kawiarni, prosimy o fakturę, tam się dyktuje NIP i pani czyta, zasysają jej się dane z GUS-u i czyta szkoła ajurwedy. A co to jest ta ajurweda? Ja zazwyczaj wtedy odpowiadam, to jest medycyna ludowa, taka jak nasza polska, tylko ta pochodzi z Indii. I widzę taki, aha, to musi być ciekawe. I to jest chyba najprostszy sposób, żeby opisać to, czym jest ajurweda. I to też pokazuje, że naprawdę bazując na naszych doświadczeniach, które większość Polaków ma z domu rodzinnego, możemy zrozumieć to w ogóle zastosowanie prostych, bezpłatnych remediów dostępnych w kuchniach, spiżarkach, w ogrodach, we wspaniale wyposażonych i dalej dostępnych sklepach zielarskich czy sklepach z warzywami i z owocami i zastosować ajurwedę w codzienności.
Więc następnym razem, jak będziesz zastanawiać się, czy dla ciebie jest dobre 5 posiłków w ciągu dnia, czy bardziej 2 posiłki i post przerywany, to zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję, zastanów się, czy ty jesteś kafą, czy ty jesteś watą. Jak jesteś watą, no to 5 posiłków dnia jest dla ciebie świetnym rozwiązaniem. Jeżeli jesteś kafą natomiast, post przerywany i 2 posiłki w ciągu dnia będzie dla ciebie najlepszym rozwiązaniem. Jeżeli to zamienisz, poczujesz bardzo szybko tego konsekwencje.
Co tyle chyba, co?
No tyle.
Chyba tyle. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie i zapraszamy do obserwowania i do subskrypcji naszego kanału. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Cześć.